Nie mów mi o politykach na wygodnych kanapach, udających, że się kłócą, a rękę myje łapa. Mam dosyć śmierci ojca, matki i ich małych dzieci, apokaliptycznych newsów, nie wartych góry śmieci.
Białoruskiej kilka, może kilkanaście tysięcy w skali ostatnich miesięcy z tego żadne ministerstwo tak naprawdę. Doprosić się, dowiedzieć się, kto do nas przyjechał, na ile, czy jest legalnie, czy nie. Urzędy nie o takich typowych zamachach, nie mówię o tym, że ktoś kogoś dźgnął nożem, czy wjechał y, autem w tłum, bo takie rzeczy niestety się cały czas zdarzają, ale takich typowych zamachów terrorystycznych na, w Europie Zachodniej od jakiegoś czasu już nie mieliśmy. Nieprzypadkowo, ponieważ tamtejsze, tamtejsze służby wzięły się za robotę. I dzisiaj łatwiej przyjechać do Polski niż do krajów Europy Zachodniej. Ten problem z imigrantami przywożonymi nam z Zachodu do Polski wynika z tego, że po prostu Niemcy pozbywają się problemu. Taki jest ich pomysł na zwalczanie masowej imigracji. Ponieważ my nie mamy według ich rozumowania imigrantów, chociaż mamy kilka milionów chociażby Ukraińców, Białorusinów, ludzi z innych krajów Europy Wschodniej, to my mamy brać ten problem na siebie. My się na to nie zgadzamy. Niż zapłacić na umowę o pracę godne wynagrodzenie Polakowi. A później jeszcze nam powiedzą, że Polakom się nie chce pracować. A masę znajomych, kolegów, studentów, zwykłych chłopaków, zwykłe dziewczyny, które szukają pracy, wysyłają po kilkaset C V do sklepów, do kawiarni, do restauracji, do fabryk, do, do firm. Nie dostają nawet odpowiedzi na te C V. Bo lepiej zadzwonić do gościa z agencji pracy, często też samego obcokrajowca i sobie załatwić pięćdziesięciu, dwudziestu, dziesięciu Białorusinów, Ukraińców, Pakistańczyków, Bangladesz i inne, inne państwa. I to się działo i musimy sobie też otwarcie o tym powiedzieć, także zapisu. Co z tego, że protestowaliśmy i blokowaliśmy granice przeciwko kilku tysiącom nielegalnym migrantom na Białorusi, skoro zupełnie legalnie setki tysięcy, także z krajów muzułmańskich, wjeżdżały do Polski, Pakistanu czy Indii. Tworzymy problem na tych samych zasadach i z tymi samymi błędami, co Europa Zachodnia. Jeszcze w szybszym czasie, w krótszym czasie. I naprawdę za chwilę obudzimy się z olbrzymim problemem. Dlatego proszę was o to, żebyśmy nie ograniczali swojej obywatelskiej aktywności tylko do tego, żeby przyjść na taką manifestację jak tutaj dzisiaj. Presja społeczna jest bardzo ważna, ale my potrzebujemy władzy w polskich rękach. Nie w rękach niemieckich, nie w rękach unijnych, nie w rękach tych, którzy uważają, że są sługami narodu ukraińskiego czy jakiegokolwiek innego. My potrzebujemy władzy w polskich rękach. Ludzi, którzy kierują się naszym interesem, naszą gospodarką, miejscami pracy dla Polaków. I tak, nie bójmy się tego powiedzieć, Polska ma być dla Polaków. To jest nienormalne, że kilka milionów naszych rodaków szuka pracy i godnego dbali o to, żeby w Polsce zaczęli rządzić Polacy w naszym interesie.
Bez was tego nie zrobimy. Bez was tego nie zmienimy i was potrzebujemy. Was potrzebujemy, żeby w Polsce coś się zmieniło. Żeby coś się zmieniło, żeby się zmieniło prawo i traktowanie Polaków, potrzebna jest władza w rękach Polaków. Władzy się nie zdobywa inaczej niż poprzez wybory. A sukcesu w wyborach nie zdobywa się inaczej niż poprzez dobrze zorganizowaną partię polityczną. Każdy niech wybiera to, co chce, natomiast zachęcam do tego, żeby działać w Konfederacji, żeby coś zmienić, ponieważ oszuści z PiSu i oszuści z Platformy Obywatelskiej, którzy teraz sobie gębę wycierają o obronie. Proszę pana, niech pan przeczyta statystyki co do imigracji. Niech pan przeczyta statystyki co do imigracji. Kto wpuścił setki tysięcy muzułmanów? Dobrze, proszę, nie przerywajmy sobie. Niech każdy wybiera kogo chce, nikogo nie zmuszam, ale fakty i statystyki dotyczące migracji mówią same za siebie.
Szanowni Państwo, w nocy z jedenastego na dwunastego czerwca bieżącego roku w Toruniu, w Parku Glazja, Klaudia, dwudziestoczteroletnia doktorantka Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, została zaatakowana ostrym narzędziem przez obywatela Wenezueli. Przyznaję, że najczęściej sprawcami są imigranci. W Niemczech, w Kolonii setki kobiet były molestowane i atakowane podczas Sylwestra przez grupę mężczyzn z Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej. Zaledwie kilka dni temu, w czwartek, osiemnastolatka skoczyła z balkonu, uciekając przed libańskim gwałcicielem. Ciężko ranna walczy o życie w szpitalu. Jej czternastoletnia koleżanka została zgwałcona przez tego Libańczyka. We Francji, w Belgii kobiety boją się wychodzić do niektórych dzielnic, gdzie obca kultura dyktuje im warunki. I to nie są pojedyncze przypadki. To wzorzec, który się powtarza. Jako kobieta i mieszkanka powiatu częstochowskiego jestem zaniepokojona. Nie chcę, by tragedie takie jak ta w Toruniu kiedykolwiek wydarzyły się tutaj. Nie chcę, by w Częstochowie powtórzyło się to, co dzieje się w Niemczech czy w Szwecji. Każda kobieta ma prawo do życia bez lęku. Czy mieszka w Toruniu, Kolonii, Sztokholmie czy Częstochowie. Mamy prawo wracać ze studiów, pracy, spotkań, imprez bez obaw, że ktoś się na nas rzuci i zaatakuje. Bez obaw, że w naszym mieście pojawią się imigranci, którzy nie szanują naszych wartości, naszej wolności, ani nas, kobiet.
I którzy traktują nas jak swoją zdobycz. Bo nasze bezpieczeństwo to nie jest temat drugorzędny. To jest temat o życiu i śmierci. Musimy dziś jasno powiedzieć: stop masowej i niekontrolowanej imigracji. Szczelne granice to bezpieczne granice. Chcemy wiedzieć, kogo wpuszczamy do naszego kraju. Chcemy mieć pewność, że osoby, które tu przyjeżdżają, podzielają nasze wartości, szanują wolność kobiet, prawa i nasze bezpieczeństwo. Zwracam się dziś do władz Częstochowy i do rządu. Poinformujcie mieszkańców o szczegółach działania Centrum Integracji Cudzoziemców. Ilu cudzoziemców korzysta z jego usług, skąd pochodzą i jakie wsparcie otrzymują. Zorganizujcie otwarte konsultacje społeczne, aby mieszkańcy mogli wyrazić swoje obawy i zadać pytania. Przedstawcie konkretne rozwiązania i środki bezpieczeństwa, które zapewnią spokój i poczucie bezpieczeństwa mieszkańcom, zwłaszcza nam, kobietom. Uporządkujcie przepisy tak, by osoby, które łamią prawo, mogły być sprawnie i zgodnie z prawem usuwane z naszego kraju. Pamiętajmy Klaudię. Pamiętajmy o kobietach z Niemiec, Szwecji, z Francji. Jako kobieta chcę móc się czuć bezpieczna w swoim kraju i w swoim mieście. Nie chcę strachu, chcę pokoju i wolności. Nie pozwólmy, by Polska i nasza Częstochowa poszły tą samą drogą, co reszta Europy. Chcemy żyć bez strachu. Niech to będzie dzień dzisiaj, w którym zaczniemy walczyć.
Stop masowej imigracji.
Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Złączył się z narodem marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem. Proszę Polsko, nie umieraj, bo za dużo nas swoje życie ci oddało, aby płomień zgasł. Proszę Polsko, nie Umieraj! Nie zamykaj drzwi! Twoim dzieckiem zawsze byłem! Chociaż pot i łzy! Proszę Polsko, nie umieraj! Z kolan można wstać! Ponoć wiara czyni cuda! No to wstań i walcz! Proszę Polsko, nie umieraj!